Kochani, dzisiaj wielka konferencja akcji Superfotelik Nest Banków, Superfotelik na bank. Dla Was jako rodziców bezpieczeństwo dzieci na drodze jest chyba najważniejsze.
Tak, zdecydowanie. To jest absolutnie, fot- kupno fotelika jest priorytetowym zakupem chyba wszystkich rodziców. Każdy myśli o tym, jak to dziecko ze szpitala już przetransportuje do domu. I niestety często jest tak, że na ostatnią chwilę robimy te zakupy. Kupujemy jakikolwiek fotelik, pożyczamy od znajomych, po jakichś innych dzieciach i tak dalej, żeby było taniej, bo jakby nie było, jest to dosyć drogi zakup, ale jest to zakup, który gwarantuje absolutne bezpieczeństwo dziecku. Więc jeżeli tak dbamy o żywienie, o pielęgnację, o styl, ubieranie, edukację, to czemu nie dbamy o ten priorytet, czyli o bezpieczeństwo w trakcie podróży? A nie mówię tu wcale o tych dalekich podróżach, bo to jest oczywiste, ale to nawet przemieszczanie się, podwożenie do przedszkola, do szkoły, jakby najwięcej chyba wypadków dzieje się pod samym blokiem, pod samym domem, gdzie się mieszka, bo wtedy człowiek już jest wyluzowany, już jest bliziutko i wtedy bach. Więc nie ma co ryzykować, bo konsekwencje mogą być albo tragiczne, albo nieodwracalne w skutkach.
Na co zwracacie uwagę, bo to zapewne mężczyzna w domu kupuje fotelik.
Znaczy tak, no, wybór fotelika to był wspólny, ale na pewno mężczyzna montuje te foteliki. To, co jest istotne tutaj przy tej akcji, no poznaliśmy pana fotelika, który tutaj też firmuje to em, sw- swoim profesjonalizmem i on nam wytłumaczył, jak istotna jest kwestia właśnie zamontowania fotelika i wybrania odpowiedniego fotelika do, na, do danego samochodu i dziecka. Bo może nam się wydawać, że prawda, mamy mm, jakiś, yy, dokładnie, dokładnie, fotelik z najwyższej półki, ale załóżmy, chcemy go włożyć do jakiegoś sportowego samochodu i to już jakby nie działa.
Dobrej marki fotelik, tak.
Wtedy te wszystkie walory bezpieczeństwa nie są już tak istotne.
Ja nawet nie spodziewałam się, że ważny jest kąt nachylenia siedzeń i że w każdym samochodzie ten jest inaczej i po prostu wydawało mi się, no fotelik to fotelik się wkłada, pyk i jest.
Jest inaczej. Tak, tak. Świetne właśnie w tej akcji jest to, że tutaj też są ci profes- profesjonaliści, tak jak na przykład pan Fotelik, czy tutaj też e, dzisiaj, dzisiaj będzie e, przedstawiciel policji, który jakby wyjaśni to dokładnie, e, co, co jest istotne, że to nie jest tylko tak, że bierzemy najdroższy fotelik i już mamy super, jakby sto procent bezpieczeństwa. Istotnych jest wiele czynników, które trzeba wziąć pod uwagę.
Fotelik to jest taka może mała rzecz w samochodzie, ale jakże bardzo ważna i potrzebna. Dobry fotelik, przede wszystkim dobrze zamontowany, dobrze zapiętym dzieckiem i przede wszystkim wygodny, bo jak się jedzie na długie, na przykład długą podróż, kilkaset kilometrów, to dziecko musi mieć też wygodnie i bezpiecznie. Dlatego dziś jesteśmy właśnie tutaj na tej akcji z wami.
Na co dzień prowadzisz bloga o bezpieczeństwie dzieci też. Testujesz różne rzeczy, różne miejsca. No właśnie, to na co zwracać uwagę przy doborze fotelika?
Wiesz co, ja przede wszystkim rzeczywiście podróżuję po, podróżuję po Polsce i po Europie i sprawdzam różne lokalizacje dla rodzin z dziećmi i podróżuję bardzo, bardzo dużo. Ja tylko potrafię, muszę coś dodać do wypowiedzi Mariusza przede wszystkim, że krótkie dystanse również są szalenie istotne, że nawet jeśli jedziemy w podróż, gdzie, która trwa zaledwie pięć kilometrów, też musimy pamiętać o bezpieczeństwie fotelika. Co jest istotne, odpowiadając na twoje pytanie, przede wszystkim fotelik musi być bardzo dobrze zapięty, musi być wygodny i też polecam, żeby to były jednak foteliki nowe, nieużywane. Foteliki używane się potrafią e, Wykształcić źle i tak naprawdę nie są one wtedy idealnie dobrane dla każdego dziecka. To jest niezwykle wygodne. My dobieraliśmy fotelik dla Zosi dosyć długo. Zdecydowaliśmy się na jeden solidny. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Na tym foteliku, potrafię powiedzieć, przejechaliśmy kilka tysięcy kilometrów i naprawdę jesteśmy cały czas w drodze. Wiem, że to jest wygodne, dlatego że też dziecko czuje się komfortowo, bezpiecznie, a tym samym prowadzący, bo nie musi wtedy myśleć o tym, czy, czy dziecko nie tarmosi się gdzieś w tyle, czy, coś, czy jest bezpieczne, czy też pas to dziecko nie uwiera.
Bezpieczne.
To wszystko jest szalenie, szalenie istotne.
Może Zosia powie, czy, powiedz mi, czy ty się czujesz bezpiecznie w swoim foteliku?
Tomku, dzisiaj prowadzisz akcję, konferencję akcji Superfotelik na bank. Czy ty również jako zwracasz uwagę, bo nie masz na co dzień dzieci, przecież to Superfotelik dla ciebie to chyba taki osobny temat w ogóle w życiu.
Nie mam dzieci, ale mam w sumie sporo dzieci przed ekranami telewizorów, rodziców, którzy mnie oglądają w Pytaniu na śniadanie, w którym poruszaliśmy wielokrotnie ten temat. I stąd wiem, jakie są dane w Polsce dotyczące ich używania, dobrego doboru. I to jest dla mnie bardzo interesujący temat, jako kogoś, kto może się tą wiedzą podzielić z innymi, więc absolutnie w to wchodzę po same uszy i już niejednemu mojemu znajomemu pomogłem.
Jak doradzasz swoim znajomym, to na co mają zwracać uwagę właśnie przy doborze fotelika?
Żeby nie używali tak zwanego poddupnika, w który bardzo często wyposażone są samochody. Wiesz, żeby ten design, piękno wnętrza nie zostało zakłócone, to się wysuwa taki podnośnik źle. Żeby maluchów do czwartego roku życia nie wozili przodem w fotelikach, tylko cały czas tyłem i żeby nie cwaniakowali. Czyli mam małego bobasa, ale żeby nie wydawać za dużo pieniędzy, to kupię albo używany, albo jeszcze gorzej używany i duży, żeby ten fotelik był cały czas taki sam, a dziecko będzie do niego dorastać. Masakra, bo w takim foteliku pierwsza i podstawowa sprawa przy wypadku to jeśli nie wypadnie, to już jest duże szczęście, a jak wypadnie, przepraszam Państwa, że tak straszę, ale to wątrobę ma skasowaną, no więc lepiej to chyba wiedzieć niż nie wiedzieć.
Karolina, dzisiaj akcja Superfotelik na bank. Czy ty na co dzień masz w samochodzie zawsze fotelik dla swoich dzieci?
Absolutnie tak. Mam i dla swoich, i dla cudzych, bo mnie się często zdarza odbierać na przykład kolegów moich synów, a to z przedszkola, a to ze szkoły. Ale tak, znaczy nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby moje dziecko pojechało bez fotelika, jeżeli o to pytasz.
A na co zwracasz uwagę przy doborze? No bo jednak z wiekiem te foteliki też trzeba zmieniać.
Przede wszystkim na certyfikaty, które mówią o tym, czy fotelik przeszedł w ogóle jakieś testy, bo my często kupujemy takie rzeczy w, nie wiem, w marketach czy czymś i w ogóle się nie interesujemy tym, czy, czy ktoś te foteliki testował, sprawdzał na sto różnych sposobów. Także atesty, atesty i testy.
Bezpieczeństwo jest szczególnie ważne, ale chyba szczególnie ważne jest dla mnie bezpieczeństwo dzieci w samochodzie, bo wielu rodziców nie zdaje sobie z tego sprawy, że nawet przy takiej bardzo małej prędkości samochodu i nawet przy bardzo niedużych odległościach, które pokonujemy, To ta konieczność zapinania dzieci w foteliku, zapinania dzieci pasami, no to jest coś, co powinno nam wejść w krew, tak jak mówię, nawet na takich dystansach, które wydają nam się, a podjeżdżamy do sklepu, a przecież mamy za rogiem przedszkole, a przecież do szkoły został tylko kilometr. Nie, za każdym razem moje dzieci się wściekają czasami, a mówię, ja nie ruszę, dopóki nie będziecie zapięci pasami. Po prostu nie ma, najwyżej się spóźnicie do szkoły, ale dopóki ja nie będę widziała, że jesteście pozapinani, nie ruszamy i nigdzie nie jedziemy.
No właśnie, bo sama akcja polega na tym, aby wziąć nawet kredyt taki bezgotówkowy właśnie na, na ten fotelik, prawda?
Znaczy, tak jak, tak jak mówię, to jest taka w cudzysłowie inwestycja, która ciężko o tym mówić, że nam się to jakoś zwróci, czy że nam się to opłaca. Po prostu to jest coś, co jest konieczne.
Agnieszka, dzisiaj wspieramy bezpieczeństwo dzieci. Czy ty na co dzień również zwracasz uwagę w samochodzie na bezpieczeństwo swoich dzieci?
Absolutnie, to była w ogóle pierwsza decyzja taka, jeśli chodzi o kupowanie rzeczy dla dzieci, kiedy się urodził mój syn i moja córka, to już absolutnie z, ze szpitala przyjeżdżały w foteliku specjalnie dopasowanym, nie takim foteliku na, nie wiem, tam trzydzieści sześć miesięcy gotowym, tylko rzeczywiście ten fotelik co kilka miesięcy zmienialiśmy. Wydaje mi się, że no, świetna akcja, bo jeżeli możemy zadbać bardziej o bezpieczeństwo naszych dzieci, no to e, wszystkie siły e, są tego warte.
To na co warto zwracać uwagę jako rodzic?
No i ja przede wszystkim właśnie zwracam uwagę na bezpieczeństwo. Moje dzieci mają teraz osiem i dziewięć lat i nadal jeżdżą w samochodzie w fotelikach. No i nie wyobrażam sobie, żeby, żeby miały nie jeździć w tych fotelikach. One są oczywiście do ich wzrostu, wagi dopasowywane po każdym sezonie. No i na razie odpukać to się sprawdza i, i cały czas są bezpieczne.